Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj coś takiego nietypowego jak na filmy windowe, czyli znajdujemy się przed dworcem PKP i nie dworcem PKP, tylko przed windą na jednym z peronów w Bielsku Białej, mianowicie Bielsko Biała Północ, tylko ja tego tam nie nagram za bardzo. I przejedziemy się windą. A jakaż to winda, taka typowa, marka windy, która akurat jest niespotykana w Bielsku. I się nią właśnie przejedziemy. Sobie kliknę. Taka kabina duża. Jest to, proszę Państwa, ZEMM 2025. Klikamy, zasuwanie jest. I taki wyświetlacz fajny. Fajnie stukota. Przejdziemy się w górę i w dół. I tutaj z góry pokażę wam dworzec. Tutaj Kwiatkowskiego zrobione ładnie. Deszcz mi leje, więc nie mam jak. Tam w oddali słupy i jakieś elektrownie. Tutaj tak to wygląda. No i wrócimy sobie oto ZEM-em na dolne piętro. Wentylator działa? Tak, działa. Słychać. Nie zasunąłem, ale dobra. No i jedziemy na dół. Bardzo duża kabina jak na osobowy ten dźwig. No i to by było na tyle. Z tej strony Bielski Windziarz i przed wami, i przede mną winda ZEMM. Pierwsza w Bielsku Białej. Pozdrawiam.